Halo, halo Kraków, witamy Was serdecznie. Dzisiaj pokażemy Wam, jak biega młodzież, jak biegają dzieciaki w Małopolsce.
Cała akcja Ogarniam Życie, w tym ten dzisiejszy bieg, jest wspólną inicjatywą Urzędu Miasta Krakowa, Wydziału Edukacji, Miejskiego Centrum Profilaktyki Uzależnień w Krakowie oraz poradni, które zajmują się pomocą młodzieży z problemami.
W mieście takim jak Kraków nie brakuje inicjatyw sportowych, natomiast bieg #OgarniamŻycie.
Która jest już kolejny rok prowadzona w Krakowie, w krakowskich szkołach podstawowych, w liceach.
Jestem pod wielkim jego wrażeniem, bo jest to projekt, który wspiera młodzież i dzieci w profilaktyce zdrowotnej. Przede wszystkim starając się
zwracać im uwagę na czynniki chroniące przed uzależnieniami, niebezpieczeństwami różnymi. I jednym z takich czynników jest m.in. sport. Stąd narodziła się też idea tego biegu, hashtag Ogarniam Życie biegiem jako elementu tej kampanii.
Jest to już drugi rok tego biegu, a wiadomo, że jeżeli coś wydarzy się więcej niż jeden raz, to zaczyna się tworzyć tradycja i mamy nadzieję w przyszłych latach kontynuować to przedsięwzięcie na pewno.
Dzisiaj zobaczycie, jak radzą sobie najmłodsi na trasach biegowych na przepięknych krakowskich Błoniach.
Ogarniam
Życie!
Było ciężko, jest straszna trasa, pod górkę było najgorzej.
Są dołki i strasznie trzeba uważać, żeby nogi nie wygiąć.
Trudna trasa, bo dużo takich górek. Zmęczona jestem, ale szczęśliwa, że jednak przybiegłam.
Było super, dobiegłam, nie zatrzymałam się.
Muszę poprawić na pewno swoją szybkość biegu i kondycję.
Jest dobrze, dobiegłam, udało się, jestem z siebie dumna.
Wrażenia bardzo fajne, nawet spoko się biegło, tylko nogi trochę bolą.
No ogólnie powiem tak, było bardzo męcząco, chyba no najmocniejszy bieg w życiu.
Zmęczenie trochę, ale bardzo dobrze.
No dobrze, na początku byłam prawie przy pilocie, ale potem złapała mi kolka i mnie chłopak wyprzedził. Było dziurawo, ciężko się biegło, ale fajny teren, zawody fajne.
Było dobrze, naprawdę wielkie emocje, no trudno było, nie było łatwo, na zakrętach zasychało w buzi i po prostu nie umiem tego opisać, jestem bardzo zmęczony.
Na początku się strasznie bałam, że zdobędziemy najniższe miejsce albo że będę biegła bardzo wolno. Ale później się okazało, że jest całkiem spoko.
Wszyscy stwierdzili, że coś trzeba zrobić z krakowską młodzieżą i coś takiego właśnie kreatywnego, nie tylko zwykłe pogadanki, ale wciągnięcie młodzieży właśnie do wspólnych akcji, warsztatów, w tym dzisiejszego biegu.
Jest też niebagatelna kwestia zdrowia psychicznego młodych ludzi, a aktywność fizyczna na pewno w tym pomaga. Życzę wszystkim uczestnikom dzisiejszego biegu nie tylko zmęczenia fizycznego, co jest naturalne, ale wyrzutu endorfin, czyli żeby bieg ukończyli zmęczeni, ale szczęśliwi, niezależnie od tego, na którym miejscu.
Myślę, że dzisiejszy bieg to pokaże. Fajne nagrody, fajna atmosfera. Zapraszamy wszystkich.
Ogarniam życie!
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 Ogarniam!